Serdecznie na takim dzisiejszym briefingu prasowym, powiedziałbym, nie konferencji prasowej. Po mojej lewej stronie zastępca burmistrza Bogdan Jaroszewicz wraz z mieszkańcami sołectwa Bieniczki oraz panią Iwoną Kosińską z Wydziału Nieruchomości Urzędu Miejskiego w Nowogardzie. Po mojej prawej stronie sołtys najmłodszego sołectwa w gminie Nowogard, trzydziestego siódmego Bieniczki, pan Rafał Żurek wraz z mieszkańcami również najmłodszymi sołectwa Bieniczki, no i kierownik Wydziału Rozwoju Lokalnego Funduszu Kultury i Sportu, pan Jarosław Soborski. A spotkaliśmy się z państwem, żeby oznajmić dobrą wiadomość. Jak wiadomo, wczoraj rozświetlaliśmy choinkę, był Mikołaj, no i dzisiaj Mikołaj obfituje w prezenty, powiedziałbym, bo mamy bardzo dobrą informację dla e, mieszkańców terenów wiejskich, a w szczególności dla mieszkańców e, Bieniczek. Otóż w, najmniej, w najmniejszym naszym sołectwie Bieniczki, które powstało w dwa tysiące trzynastym roku wskutek podziału sołectwa Osowo, będziemy budować świetlicę wiejską. I to jest bardzo dobra wiadomość dla tej miejscowości. W dwa tysiące trzynastym roku największe nasze sołectwo Osowo uległo podziałowi, ponieważ w Osowie było wiele miejscowości i trudno było skoordynować te prace. Mieszkańcy stwierdzili, że chcą podziału tego sołectwa i stworzenia dwóch oddzielnych. Osowo oraz Bieniczki. W skład sołectwa Bieniczki wchodzą dwie miejscowości, Bieniczki i Bieńczyce. To było w dwa tysiące trzynastym roku i od razu spotkaliśmy się z mieszkańcami, zaczęliśmy ustalać front robót, co należy zrobić, jakie są priorytety. I uznaliśmy, że pierwszy krok to oświetlenie. I już rok później, w dwa tysiące czternastym roku w Bieniczkach powstał rząd lamp oświetlających drogę. W sumie pięć te tradycyjnych oraz jedna solarna, czyli tam, gdzie nie mogliśmy, kolokwialnie mówiąc, dojść z kablem, no to powstała lampa solarna. Rok później w Bieńczycach powstał plac zabaw. Niewielki plac zabaw, no ale tam byliśmy ograniczeni, ograniczeni własnością terenu i na tyle, ile udało nam się tych zabawek dla dzieci zmieścić, na tyle ten plac zabaw powstał. Czyli świeże, świeże sołectwo i od razu dwie inwestycje na dzień dobry i zaczęliśmy rozmawiać o świetlicy. No i tutaj powstały dwa problemy. Pierwszy problem to teren, drugi problem to pieniądze. Znaleźliśmy teren, w sumie to pan sołtys z mieszkańcami znalazł, za co serdecznie dziękuję. Teren należy jeszcze formalnie, ale to jest już kwestia czasu, do KOWR-u, czyli instytucji, która włada gruntami państwowymi. I jesteśmy na końcówce procesu przekazania nam tego terenu. Ale mamy już prawo dysponowania nieruchomością na cele budowlane oraz wszelkie dokumenty formalno-prawno-budowlane. A druga sprawa to pieniądze. Szukaliśmy cały czas pieniędzy z, z jakichś źródeł wybudować tę świetlicę. Oczywiście rozpoczęliśmy proces wspólnie z sołectwem projektowania tej świetlicy. Sołectwo zaplanowało, iż będzie to, no jak na takie sołectwo, dosyć spora świetlica, bo kubatura prawie sto pięćdziesiąt metrów, no i z kosztorysu wychodzi na prawie dziewięćset tysięcy złotych, czyli można powiedzieć, że jedna z droższych świetlic w gminie, w gminie Nowogard. No ale jak widać, takie są potrzeby sołectwa i mam nadzieję, że te wszystkie plany, które Państwo tam macie w tej, w tym sołectwie, w tym, tej świetlicy będą mogły być zrealizowane. Zaczęliśmy projektować e, świetlicę dwudziestego trzeciego grudnia, czyli tuż przed świętami Bożego Narodzenia, można powiedzieć pod choinkę, już nie na Mikołaja, otrzymamy, e, otrzymamy pozwolenie na budowę tejże świetlicy. No i znaleźliśmy źródło finansowania, czyli Program Rozwoju Obszarów Wiejskich. Początkowo kwota dofinansowania, czy pula dofinansowania, która była przeznaczona na ten cel poprzez lokalną grupę działania, czyli dla powiatu goleniowskiego sto, to sto osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Można powiedzieć, że to nic do kwoty osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, ale uwaga, niespodzianka, marszałek województwa zachodniopomorskiego, pan Olgierd Geblewicz, również zabawił się w świętego Mikołaja i do puli dołożył dwieście tysięcy złotych. W związku z tym bijemy się już nie, sto, nie o sto osiemdziesiąt siedem, a o trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Składamy wniosek aplikacyjny. Odpowiedź mamy dostać pod koniec pierwszego kwartału przyszłego roku, czyli to będzie gdzieś, liczymy, koło kwietnia przyszłego roku. Dostaniemy informację, czy te pieniądze otrzymaliśmy. Jesteśmy święcie przekonani, że nasz wniosek jest tak profesjonalnie napisany, że na sto procent czy na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent te środki powinniśmy, e, powinniśmy otrzymać. Potem jeszcze formalne podpisanie umowy, myślę, że gdzieś w okolicach maja przyszłego roku. Wszystko zależy od Urzędu Marszałkowskiego, no a potem przetarg na budowę tej świetlicy. Oczywiście trzeba będzie w budżecie przyszłego roku również te środki wkładu własnego zabezpieczyć. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, a mam nadzieję, że tak, to w połowie przyszłego roku uruchamiamy przetarg na wybudowanie świetlicy w sołectwie Bieniczki. No i tutaj przy takiej kubaturze, przy takiej technologii zastosowanej w, w projekcie, o której będzie szczegółowo mogła powiedzieć pani Iwona Kosińska i pan sołtys Rafał Żurek, Czas budowy świetlicy to jest około dziewięciu miesięcy, także można powiedzieć, że do początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego byśmy mieli świetlicę i wówczas byśmy mogli zrobić odbiór. Oczywiście w przetargach jest tak, że wykonawca ma płaconą, płacone za robotę, więc im szybciej zrobi, tym szybciej dostanie pieniądze i czasami zdarza się, że wykonawcy szybciej tą swoją budowę prowadzą, żeby nie mieć kosztów, żeby szybciej te swoje pieniądze zarobić. Szanowni Państwo, bardzo dobra wiadomość dla terenów wiejskich gminy Nowogard, bardzo dobra wiadomość dla sołectwa Bieniczki. Uruchamiamy procedurę związaną z pozyskaniem środków, a potem z budową nowej świetlicy w Bieniczkach. Chcę powiedzieć ze swojej strony, że to nie wszystko, co w tym roku dzieje się w świetlicach na terenach wiejskich, bo jak wiemy, mamy budowę nowej świetlicy w Maszkowie, mamy przebudowę kapitalną w Wierzbięcinie i mamy przebudowę w Wołowcu. Także dbamy o te tereny wiejskie, dbamy o tą infrastrukturę i pieniądze na świetlice są przede wszystkim przez nas pozyskiwane ze środków zewnętrznych, a po drugie budujemy te świetlice, a potem oddajemy mieszkańcom. Dzięki temu rozwijają się koła gospodyń wiejskich, sołectwa, rady sołeckie wraz z sołtysem mają większe pole do popisu na imprezy integracyjne, sportowe różnego rodzaju, czy też edukacyjne, ale również na organizowanie czasu wolnego dla swoich mieszkańców. Panie sołtysie, myślę, że zadanie w, w, mamy w większości wykonane. Teraz, teraz formalności oddaję głos.
Także mm, mieszkańcy i ja jesteśmy zadowoleni właśnie z tego, że finalizujemy ten projekt budowy świetlicy. Jesteśmy za, zadowoleni z współpracy z gminą i z panem burmistrzem, także jesteśmy wdzięczni za to y, wsparcie. No i będziemy się bawić w nowej świetlicy.
Czy według Państwa, jako mieszkańców, ta świetlica jest potrzebna, czy nie?
Pewnie, że tak.
A po co?
Dla dzieci.
Dla dzieci. Dla najmłodszych. Dla dorosłych też, tak?
Dla dorosłych oczywiście, tak.
Zrobimy kącik dla zwierząt.
Kącik dla zwierząt jeszcze zrobimy. No dobrze, szanowni Państwo, ja proponuję, żebyśmy podpisali teraz dokumenty, które za chwilę pojadą do Goleniowa i zostaną złożone w stosowne instytucje, a następnie trafią do programu rozwoju, rozwoju obszarów wiejskich. Podpiszemy symbolicznie pierwszą stronę tych, tych dokumentów. One dzisiaj zostaną po prostu tam e, dowiezione i mieszkańcy sołectwa mogą być spokojni, e, mimo że ten temat trochę jest realizowany, no to widzicie, procedury po prostu takie są, ale możecie być pewni, że wasze, dbamy o, o wasze sprawy.